Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i ci pokażę wam najbrzydsze koszulki piłkarskie. Stawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Udostępnijcie ten film, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! No to było tyle, niektóre te koszulki wyglądają naprawdę mega słabo. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film się podobał. Żywego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!